Pole position do jutrzejszego wyścigu, rekord toru, jakie wrażenia?
No i naprawdę niesamowite. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się po rozpoczętym okrążeniu i w zasadzie też po skończonym, że będzie pierwsze miejsce i to jeszcze będzie pierwsze miejsce z nowym rekordem toru. No naprawdę jestem niezmiernie szczęśliwy, z pełnym optymizmem czekam na jutrzejszy dzień. W wyścigu na pewno powalczę i myślę, że nie odpuszczę do mety. Jestem bardzo zadowolony, naprawdę. No. Cóż tu, cóż tu więcej dodać?
Jakie plany na końcówkę sezonu? Ostra walka?
Zdecydowanie mistrz Polski w Kia Picanto i dokończyć sezon Dacią Logan w Mistrzostwach Niemiec. Też naj, najlepiej byłoby na, na jak najwyższym miejscu podium, ale to zobaczymy. I cóż, i powoli przygotowywać się jednak do sezonu dwa tysiące ósmego. Zgromadzić budżet, yy, znaleźć sponsorów. Priorytet.
Właśnie w przyszłym roku ma startować Puchar Kia Ceed. Ponoć jeździłeś już, testowałeś ten egzemplarz, który widzimy tu na torze w Poznaniu. Jakie wrażenia?
Tak, Kia poprosiła mnie o przetestowanie nowego Ceeda. Yy, wrażenia z tego auta bardzo pozytywne. Myślę, że to będzie wspaniały puchar. Yy, z niecierpliwością w zasadzie już czekam na ten samochód. Yy, jest on znacznie szybszy od Picanto, yy, większy, lepiej się prowadzi, więc yy, fajny puchar będzie po prostu.
Czas okrążeń porównywalny do Pucharu Golfa?
Yy, Na razie jeszcze ciężko jest o tym mówić, bo jesteśmy na etapie prób, testów, jest niedostrojone zawieszenie, nie wiadomo jeszcze, jakie będą opony. Samochód nie jest do końca przygotowany pod względem technicznym, jeżeli chodzi o jakieś katalizatory, różne oprogramowanie, bądź też, co najważniejsze, tak jak mówiłem wcześniej, zawieszenie. Myślę, że czasy będą porównywalne do Golfa.